Cześć, ja nazywam się Piotr Karczewski i witam Cię na moim kanale, na którym podpowiadam, jak grać na perkusji. I witam Cię w kolejnej lekcji z mojego darmowego kursu gry na perkusji i w kolejnej lekcji dotyczącej bitów szesnastkowych. Wymyśliłem sobie, że postacią przewodnią tego filmu będzie Chad Smith, czyli perkusista Red Hot Chili Peppers, a to z tego względu, że bity, które chciałbym Ci dzisiaj pokazać, czyli takie, w których werbel mija się z hi-hatem, są dosyć charakterystyczne dla Red Hot Chili Peppers, w tym właśnie dla ich perkusisty, czyli Chada Smitha. A jeśli do tej pory o Red Hotach nie słyszałeś, to myślę, że warto ich sobie wygooglować i przynajmniej zorientować się, o co tam chodzi. Jeszcze tylko zaznaczę, że to, co dzisiaj pokażę, to jest tak naprawdę wstęp do tego, żeby grać tak jak Chad Smith, to znaczy to będzie taka warstwa bitowo-koordynacyjna, natomiast granie Chada Smitha w dużym stopniu opiera się na dynamice i na feelingu, a żeby to lepiej zrozumieć, to po prostu trzeba posłuchać tego, jak on gra. W każdym razie, tak jak już wcześniej wspomniałem, te dzisiejsze bity dalej są bitami szesnastkowymi, czyli opierają się na szesnastkach. Czyli warto by było mieć ogarnięte to, co było w dwóch poprzednich lekcjach. Czyli pierwsza sprawa to graliśmy po prostu jedynki na werblu, prawa, lewa, prawa, lewa, graliśmy ich tam 16 na takt. Później to z werbla przenieśliśmy na hi-hat i przenosiliśmy tylko czasami, czyli na 2 i 4 prawą rękę na werbel. Natomiast dzisiaj zrobimy sobie to w ten sposób, że zamiast grać 16 uderzeń w hi-hat, będziemy prawą ręką grali w hi-hat, a lewą ręką będziemy grali w werbel. Czyli dalej są to jedynki, dalej jest ich 16 w takcie, z tym, że teraz prawa ręka cały czas gra hi-hat, a lewa ręka cały czas gra werbel. No i oczywiście warto to ogarniać w różnych tempach. Natomiast drugi punkt może być odrobinę trudniejszy i w tym drugim punkcie wyrzucimy sobie na pół taktu lewą rękę. Czyli po prostu pierwsze cztery uderzenia to będą same uderzenia w hi-hat ósemkami, czyli dwa razy wolniej od szesnastek. Natomiast w drugiej części taktu już pomiędzy te uderzenia hi-hatu dołożymy sobie uderzenia w werbel, czyli ta druga część taktu to będzie tak naprawdę to, od czego zaczęliśmy. No i tutaj bardzo ważna sprawa jest taka, żeby hi-hat cały czas grał tak samo, to znaczy bez względu na to, czy to będą tylko uderzenia w hi-hat, czy pomiędzy będą uderzenia w werbel, to między jednym a drugim hi-hatem, czy tak naprawdę między każdym kolejnym hi-hatem powinno upłynąć tyle samo czasu. Czyli mówiąc trochę inaczej, jeśli wyciszylibyśmy sobie partię werbla, to tak naprawdę nic nie powinno nam się zmieniać i cały czas powinien być jednakowy hi-hat. I całe to ćwiczenie zabrzmi mniej więcej w ten sposób.
Żeby było może trochę łatwiej i żeby te uderzenia w werbel mieściły się dokładnie w połowie drogi między dwoma hi-hatami, możemy sobie policzyć i tutaj proponuję takie liczenie raz i 2 i 3 i 4 i, gdzie raz, 2, 3, 4 to będzie hi-hat, a i to ewentualnie będzie uderzenie w werbel. No i z tym liczeniem wygląda to w ten sposób. Raz i 2 i 3 i 4 i raz, 2 i 3 i 4, raz i 2 i 3 i 4 i raz, 2, 3, 4. No i tutaj znowu, jeśli jest z tym problem, warto się nad tym trochę dłużej skupić. No i tutaj znowu, trzeba sobie to do takiego etapu doprowadzić, żeby po prostu o tym nie myśleć, żeby umieć bez problemu grać sobie sam hi-hat i między niego czasami wrzucać te uderzenia werbla. No i jeśli jest taka potrzeba, to oczywiście można to zagrać wolniej. Natomiast przechodząc do punktu trzeciego, wytniemy sobie część uderzeń ze środka, czyli po prostu zostawimy sobie 4 uderzenia w hi-hat i po czwartym uderzeniu w hi-hat będziemy dokładali werbel. No i będzie to wyglądało w ten sposób. No i z liczeniem będzie to wyglądało w ten sposób. Raz i dwa i trzy i cztery. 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 W czwartym kroku natomiast dołożymy sobie po prostu uderzenie w werbel razem z trzecim hi-hatem. Reszta pozostaje taka sama. Czyli będzie to wyglądało w ten sposób. Raz i dwa i trzy i cztery. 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 No i mając już coś takiego, to bardzo prosta droga do tego, by stworzyć jakiś konkretny bit, czyli po prostu dodamy sobie uderzenie stopy na raz i w wolnym tempie z takim samym liczeniem zabrzmi to tak. Raz i dwa i trzy i cztery. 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 Natomiast jeśli chcielibyśmy to policzyć tak jak liczyliśmy w poprzednich lekcjach, to po prostu tego werbla, który jest pomiędzy hi-hatami, nie będziemy liczyć. No i wtedy będzie to wyglądało w taki sposób. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. No i teraz zagram to 4 razy w tempie 50 i 4 razy w tempie 100.
No i mając coś takiego, to oczywiście możemy sobie uderzenia stopy dodawać, albo możemy sobie je przenosić w inne miejsca. I na przykład możemy sobie spróbować po prostu zastosować po dwa uderzenia stopy. Poza tym nic się nie zmienia. No i z tego miejsca możemy sobie pójść jeszcze krok dalej i dołożyć sobie uderzenie w werbel pomiędzy pierwszym, drugim hi-hatem i piątym, szóstym hi-hatem. Jeśli będą tutaj jakieś problemy, to oczywiście możesz sobie w ogóle odjąć stopę na dobry początek i to sobie przećwiczyć jeszcze zanim dojdziesz w ogóle do zagrania konkretnego bitu. Plus to, co bardzo często powtarzam, zawsze możesz zagrać wolniej. W każdym razie w wolnym tempie z liczeniem ten bit z werblami pomiędzy pierwszym, drugim a piątym, szóstym hi-hatem będzie brzmiał w ten sposób. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. No i ponownie zagram go po 4 razy w tempie 50 i w tempie 100.
No i tak naprawdę w tym przykładzie są już wszystkie werble pomiędzy hi-hatami, które są w miarę wygodne do zagrania, tak żeby zagrać jeszcze werbel na 2 i 4 i żeby nie dodawać dwóch uderzeń werbla szesnastkowych blisko siebie. Czyli generalnie jest to po prostu dobry punkt wyjścia, czy tam dobra baza do tego, aby sobie takie bity pograć i żeby sobie tworzyć swoje własne. A swoje własne można tworzyć w dość prosty sposób, czyli na przykład część z tych werbli, które są pomiędzy hi-hatami, wyrzucić, stopę sobie poprzesuwać w inne miejsca i tak dalej. Ogranicza cię tak naprawdę tylko twoja wyobraźnia, bo nie ma czegoś takiego jak zły bit. Co najwyżej może nie pasować do muzyki. Ale generalnie zachęcam do tworzenia. No i teraz pokażę Ci taki bit, w którym wyrzucimy sobie werbel, który był między pierwszym a drugim hi-hatem i zostawimy sobie stopę na raz, raz i, a później na 3 i. No i taki bit, czy tam mniej więcej taki bit, na przykład usłyszysz w piosence Can't Stop właśnie Red Hot Chili Peppers. No i mam nadzieję, że to wszystko jest jasne. Jeśli nie do końca, to daj znać w komentarzu, postaram się to wyjaśnić jeszcze bardziej. Natomiast jeśli lekcja Ci się podobała, to zostaw łapkę w górę, a żeby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych lekcji, to zasubskrybuj ten kanał. Standardowo link do PDF-a z zapisem tych wszystkich przykładów, które były w dzisiejszej lekcji, znajdziesz w opisie tego filmu. Ja natomiast życzę Ci przyjemnego i owocnego ćwiczenia, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!